I tak, witam. Dzisiaj sobie rozbierzemy takie cudo. Dostałem go ze szkoły. Jak młodego zawoziłem. Miało iść pewnie nie wiem na co. Zapytałem się i sobie wziąłem. Pozwolili, to czemu nie? Zaraz to zważymy. Jest tu jakiś numer tego sprzętu. Dobra, wrzućmy sobie to na wagę. Zobaczymy, ile takie cudo waży. Bo dosyć chyba sporo. Załączmy wagę. Jeszcze żebym tego nawet nie ważył. Nie miałem czasu. Dobra, waga zerowana. Waga do 40 kg. Mam nadzieję, że to mi chyci. O cię pierdzielę. O. Równiusieńkie 30 kilo. Ho. Będzie dużo towaru. Ja cię pierdzielę, jakie to ciężkie. Dobra, jakby się za to zabrał. To się jakoś otwiera. Tu już brakuje, nie wiem co tu było, pewnie jakieś półki na papier. Tu pewnie jakiegoś podajnika też na papier. Teraz jak to się do środka dostać do tego? Tu co to jest? To żółte. A, otwarło się. Pajęczyny, rolki. Szkoda, że nie metalowe. Dobra. To się jakoś otwiera. To co to jest? Plastik. O kurde. Trzeba będzie rękawiczki ubrać. Tu jest jeszcze, nie wiem, to jest odpad jakiś. To na bok. To się gdzieś od razu wyrzuci. Tu jest jakaś ta. Się jakoś wyciąga, czy... O, właśnie się wyciągło. Tu coś jest. Co to jest? O, magnes nie ciągnie. Już jest pierwsza nierdzewka. Przelecimy to tak szybko magnesem. Gdzie mam ten magnes? Weźmy ten. Metal, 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 metal. Licznik skasowany.
Dobra, ja sobie chyba przyspieszę film. Nie da się to jakoś urwać tego. A jakby to tak zrzucił, może by to było się jakoś to szybciej rozebrało. Dobra, na razie to co dam radę. Albo zatrzymaj. Idę po jakiś młot, urwiemy tą górną klapę i będzie szybciej w rozbiórce.
I tak, rozebrane. Tu jest złom, plastik, złom. I tak, niektóre te kółka są zębate, są plastikowe, niektóre są metalowe, tak jak to. Metalowe, metalowe, plastikowe, plastikowe, metalowe, metalowe, plastikowe. Tu też są, tu jest metalowe, tu są już plastikowe. Ja se te wszystkie te zębatki zostawiam razem z tym. Sprawdzimy, czy działa ten silnik. Tylko nie wiem, czy będę miał taki zasilacz na 20. Ale w każdym razie to pójdzie osobno na sprzedaż. Na pewno by ktoś coś z tego wykombinował. I tak, zostało mi jeszcze to do rozebrania. Zaraz to rozbiorę. I tak, w środku powiem Wam, że bogato. I tak się zastanawiam. Piękne, pozłacane piny. Tasiemki. No zaraz to rozbierzemy. Wentylator. Ciekawe, co tam dalej pod spodem jest. Ja postaram się to całe rozebrać. Na razie jakoś specjalnie tego nie dewastować. Może ktoś by był zainteresowany czymś takim. No, tu się jakaś karta wyciągnęła. Piękne złocone gniazdo. To jest do odkręcenia. To jest kolejne gniazdo, czy karta? To jest karta. Tutaj trzeba powypinać kable z tyłu. No, powiem Wam, że coś ciekawego tu jest. Dobra, ja se to rozbiorę, przyspieszę materiał i widzimy się na podsumowaniu i na ważeniu.
I tak, cała już rozebrana. Jak żeście zauważyli na filmie, procesorek ładnie złocony, piny piękne, złote, pozłacane. Tak samo tutaj te wszystkie wejścia. Płyta bardzo bogata. Ta to tak, to w sumie też. Tak, może by to zważył coś. Się taką, w razie czego jakby była taka na złomie, czy by się opłacało. Opłacałoby się taką kupić. I tak. Złomu mamy strasznie dużo. Przejdź pierwsze na kable. One są jeszcze do obczyszczenia. Po 6 zł za kilo płacą oczywiście. Tutaj też są takie ładne piny pozłacane, to je będę końcówki odcinał. Czyli u mnie na złomie po 6 zł, minus odpady, no jakieś 5 zł policzmy. Mamy i kable idą tutaj do tego. Tu mamy mosiądz. Ale i tak musisz wszystko ściągnąć z powrotem. Mamy mosiądz i gdzieś spieprzył. Po 17 zł. To jest już 4 zł. Te blaszki mosiężne tam. A te idą tu. Tak, aluminium. Po 5 zł. Jest 5 zł prawie aluminium. Tu mam. Tak, złom. Skrzynka jest lekka, to skrzynką się nie będę przejmował. Po 0,80 to już jest 10 zł. Jedna skrzynka złomu.
Tak, kolejne. Nie tak dokładnie nie oczyszczałem z plastiku. Im to na złomie nie przeszkadza. To już jest 18 zł. Tak, zważmy sobie to w całości jako płytki zielone. Oczywiście jeszcze nie pousuwane, ale mniej więcej sobie zobaczymy, ile by było z takiego. To jest brązowa, zielona. Są po 11, to policzymy po 9. No bo minus odpady, wiadomo. Już jest 27. To jest do odcięcia, bo tu będzie miedź. To jest po 5,30. To policzymy po 3 zł. Jest już 3 dychy. To jest wszystko tak orientacyjnie. I tak, tu jest jeszcze do wyciągnięcia stąd miedź, stąd miedź, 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 miedź. A tu jeszcze jedna płytka. Tu te kabelki zostają, te taśmy. Tu są ładnie pozłacane. Będę wszystko odcinał. Albo pójdą w całości do tych płytek na sprzedaż. Mamy taki silniczek. Jego nie będę rozbierał. On był do lasera. Może by poszedł w całości. Tu jest kolejny. Tylko nie mam takiej ładowarki na 20. Tego jest kilo, ponad kilo. I tak. Tu są pozłacane piny, tu są pozłacane piny. Tutaj te. Tu będzie jakieś sreberko, ale pewnie nie za wiele. To jeszcze muszę rozlutować. Może będzie pod spodem pozłacany. I tak, tu mamy do lasera.
Niestety mi nóżka pękła. Myślałem, że to wyjdzie w całości, ale on jest jeszcze przykręcony na śrubki. Jak widzicie, tu jest taka blaszka miedziana. To jest miedziane, taki radiatorek. I tu mamy laser. On jest cały pozłacany w środku. To widać. Nie wiem, czy na filmie będzie widać. Bliżej. On jest cały pozłacany. Tam nawet jest jakiś numerek. To muszę jakoś rozkręcić, bo jest zaklejone. Kupa złota, można powiedzieć. No i mamy jeszcze procesorek ceramiczny. Taki ładne złotko. Idzie do kolekcji. I tak, jakby się trafiło takie na złomie 30 kilo po 2 złote, czyli za 6 dych. Spoko, brałbym w ciemno za sam ten procesor. Udało mi się wykręcić te śrubki. Były tak zaklejone, że fajnie to się nawet rozbiło młotkiem. Samo popękało. I mamy tutaj ładne z lasera, pozłacane. Jak widzicie. Ciekawe, czym ręce domyję teraz. Dobra. Kupa złota z tego. Tutaj te piny, to wszystko. Opłacało się iść i zapytać, a człowiek się wahał. Dobra, jak się film podobał, komentarz zawsze mile widziany. Zapraszam do subskrypcji kanału. I widzimy się w kolejnym filmie. Może weźmiemy się w końcu za tą piłę, bo już mi leży i leży i leży. Dobra, do następnego. Hej.